Wow! Panie kolego! Bartek, chodź tu. Bo to jest Bartek.
Cześć.
Musimy mówić głośno, bo poza tym, że zapomnieliśmy kilku rzeczy, jak na przykład bidony, to ja zostawiłem w pracy wszystkie mikrofony dodatkowe, więc nagrywanie będzie się odbywało tylko stacjonarnie, bo będzie wiać inaczej. I musimy mówić głośno, bo nie wiem, jak to łapie. Bartek jest od tygodnia?
Tygodnia.
Od tygodnia szczęśliwym posiadaczem Rondo Ruut AL 1.
Jedynka.
1.
MK.
MK. Grupa napędowa SRAM Apex 1x11. A ja jestem szczęśliwym posiadaczem od 2 dni, a właściwie od 2 nocy, pożyczonego NS Bikes Rack Plus 2 2020. I żeby to uczcić, z Bartkiem postanowiliśmy się wybrać do warszawskich lasów miejskich i będziemy odkrywać północ Warszawy. W tej chwili jesteśmy w Lesie Młocińskim, tak? W Lesie Młocińskim i sprawdzamy, jak bardzo nie umiemy jeździć w terenie. To tak dla niewtajemniczonych. To jest Warszawa i to nie są jakieś totalne przedmieścia Warszawy, tylko do centrum mamy jakieś 1,5 kilometra i jesteśmy na terenie oficjalnie warszawskich lasów miejskich, czy... Nie, to się nazywa Lasy Miejskie, myślnik Warszawa.
To są takie górki, po nich wyjeżdżasz na taki trochę nijaki teren, jak pojedziemy prosto, można trochę bardziej pocisnąć, potem musimy i tak podjechać pod górę, żeby zjechać w dół już lasem białym.
To ciśniemy i potem pod górę też ciśniemy.
Prosto.
No to rura. Pięknie. No to jesteśmy w punkcie wyjścia. Zakończyliśmy moim zdaniem super fajową, świetną przygodę w granicach Warszawy. Na gravelu. Polecamy. Bateria padła w krytycznym momencie, także jeszcze raz łapki w górę, łapki w dół, komentarze, przemyślenia. Trasy znajdziecie na Stravie, więc tam też zapraszam. Rak prezentuje się bardzo zacnie. Mam sporo przemyśleń, także myślę, że podzielę się nimi, z wami, nimi następnym razem. Do zobaczenia, cześć!